To posadzka z moko. Obłok słońce tam jest jasno, obłok to Boże, można wysoko. Ojczyzna nasza to dom i szkoła, i szala wstęga drogi za domem, i wszystko, wszystko to jest dookoła, tak blisko sercu drogie znajome.
To mowa, którą od dziecka znamy, to ludzie, których nic nie pokona. Gorącym sercem Ciebie kochamy, Ojczyzno nasza, ziemia rodzona.
Moja książka przyszła do mnie dzisiaj, książka piękna, nowa. Przyszła jak dzień letni, jasna, kolorowa. Chcę ją wziąć do ręki, szybko zajrzeć do niej, ale przedtem sprawdzę, czy mam czyste dłonie. Chciałbym ją położyć w pokoju na stole, ale czysto czysty spojrzeć najpierw wolę. Obłożę książeczkę, rzecz oczywista, po to by okładka zawsze była czysta. I wygodne miejsce znajdę jej na półce, bezpiecznie tam będzie książce przyjaciółce. Będę książkę czytał i będę szanował, żeby jak najdłużej była piękna, nowa.
Teraz razem. Proszę książki razem mówimy. A teraz piórka pieczarki, ananasy i pączki. Weźcie się wszyscy za rączki, bo ślubowania czas bliski. Zaśpiewajcie wszyscy.
Kolorowe kredki, pudełeczko noże, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko, kto to chce. Kolorowe kredki, W pudełeczku noszę kolorowe kredki, bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, jedynie podnoszę. Kolorowe kredki bardzo lubią mnie.
Cóż tu powiedzieć, egzamin zdany. Takich pierwszaków chętnie witamy. Sporo już wiecie, sporo umiecie, dalej się tutaj kształcić będziecie. A wytrwałości nie brakuje. Niech was z daleka mijają dwóje. Niech was jedynki nie spotykają, a piątki same się do was pchają.
Teraz możemy przystąpić do ślubowania. Proszę uczniów do swoich paluszków. Ja uczeń klasy pierwszej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej ślubuję uroczyście. Będę starał się być dobrym i uczciwym uczniem. Będę strzegł honoru i dobrego imienia szkoły. Będę szanował swoich nauczycieli, rodziców i kolegów. Będę uczył się tego, co ważne i piękne. Będę kochał swoją ojczyznę. Ślubujemy. Na pamiątkę ślubowania każdy z Was zostanie dotknięty ołówkiem w ramię. Proszę panią dyrektor o dokonanie pasowania na ucznia. Tak, ja będę czytał.
Emilia Śwież. Emilka? Emilia?
Pani
Tutaj, tak?
Może przesuniemy się troszkę w tamtą stronę? Przesuńmy się dalej. Bardzo troszkę w tą stronę, dobrze? Bardzo proszę w tą stronę troszkę.
Tak może, żeby rodzice mieli możliwość zrobienia zdjęcia, dobrze? Dobrze, pasujecie na uczennicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Gratuluję.
Daj rączkę pani.
Brawo.
Michał Jackiewicz.
Michał, dobry? Stań tak, dobrze. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Gratuluję.
Bartosz Kwidziński. Przeczytam mikrofon, pani dyrektor.
Ale czy Państwo słyszycie mnie?
Tak.
Tak. Tak. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Gratuluję.
Anna Sokołowski.
Chodź. Chodź tutaj do mnie, dobrze? Tak, stań, chodź, zrób tak, żeby mamusia ci mogła zrobić zdjęcie.
Patrz na panią dyrektor, patrz na panią dyrektor.
Chodź <laughs> Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo, gratuluję.
Daj rączkę pani.
<laughs> I do pani. Do pani.
Gabriela Jackson.
Brawo. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville.
Angelika Dąbek.
Tak, mamusia mogła zrobić zdjęcie, tak? Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo.
Wiktoria Blasko.
Tutaj do mnie, do mnie. <laughs> Chodź. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo, gratuluję. I teraz do mnie, do pani.
Adriana Tarnów.
Tak, tak, i mama jest bardzo ładnie. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo, gratuluję. Gratuluję.
Oliwia Kowalczyk.
Tak. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo, gratuluję. Brawo, gratuluję.
Gabriela Wiśniewska.
Tak? Tak. Pasujecie na ucznicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo, gratuluję.
Ewa Hartnung.
Trenowane to nasze dzieci. Dobrze? Tak, tak, tak. Troszeczkę dalej tutaj, tak żeby było zrobić. Pasujecie na ucznicę klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Gratuluję.
Gabriel Stanisławski.
Stanisławski. Tak. Przodem, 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 przodem. Dobrze? Pasuje się na ucznia klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo.
Pani.
Powodzenia, gratuluję.
Jacob.
Stremowani bardzo. Ale tak, pan przodem. Czekaj, ja muszę stój. Potem mama ci zrobi zdjęcie. Dobrze, pierwszy. Pasuje się na ucznia klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo. Gratuluję. Teraz idziemy do pani dyrektor.
Mikołaj Kozub.
Pasuje się na ucznia klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo, gratuluję.
Elvis Lazar.
Brawo. Pasuje ci na ucznia klasy pierwszej naszej polskiej szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo.
Patryk Michniewicz.
Patryk, też tak przodem do Pasuje ci na ucznia klasy pierwszej Polskiej Szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Gratuluję.
Patryk Skrzypczyk.
Pasuje ci na ucznia klasy pierwszej Polskiej Szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Brawo! Gratuluję.
Jakub Mielnik.
I jak? Tak, twarzą, przodem, przodem, przodem. Pasuje ci na ucznia klasy pierwszej Polskiej Szkoły imienia Heleny Modrzejewskiej w Naperville. Gratuluję, brawo. Brawo. Dziękuję bardzo wszystkim uczniom.
Uroczystość nasza dobiegła końca. Dziękuję wszystkim rodzicom za pomoc w przygotowaniu tej uroczystości. Zapraszam wszystkie dzieci na poczęstunek.
Ja również bardzo Państwu chciałam podziękować raz jeszcze, przede wszystkim naszym maluchom. Zapomniałam zupełnie podziękować panu Korneckiemu, Jerzemu, <laughs> przepraszam, który zajmuje się zawsze naszym po prostu nagłośnieniem i sprzętem elektronicznym. Jeżeli kiedykolwiek mamy problem, pan Jerzy Kornecki zawsze jest do dyspozycji. Dziękuję bardzo raz jeszcze. Teraz proszę o przejście do sali, w której zwykle odbywają się zajęcia przedszkolaków. A tam jest przedszkole.